Słychać naszą muzykę, jedziemy teraz na piramidy do...
Spicy?
Teotihuacan!
¿Cómo se pronuncia?
¿Qué? ¿Qué? ¿Cómo se pronuncia qué?
Teo?
Teotihuacán.
Co jesz?
Smacznego.
Opowiadaj.
E, pierożka, tak?
Almost. Teo.
To jest pieru, pierożek z ziemniakami, z mięsem i z ostrymi papryczkami.
Teotihuacán.
Wspaniale.
Bardzo dobry.
<laughs> Tak. Co oglądamy?
Nie. E, <laughs>
Ściąganie flagi. Właśnie. Zanim ci zejdą, to jeszcze was nagram. A ten nasz stolik teraz.
Ale muszę powiedzieć, że ta plaża jest codziennie od szóstej z delegacją.
Ale co? Jezu, nie mam baterii. No, opowiadaj, opowiadaj. No, ściągane.
Ja o szóstej rano jestem zgłoszona.
O Boże, mam jedną kreseczkę na baterię.
Trochę trwa.
Puść. Czekaj, za ciemno trochę?
Ej, nie. A wiecie co?
A da się zapalić?
Ej, y, tutaj dziewczyna coś takiego fajnego robi, jakby takie małe y, zielone pomidorki miała na całej patelni.
No.
I ona to najpierw podsmażyła, później poprzewracała na drugą stronę i dusiła. I to tak smakowicie wyglądało. Do tego jakiś sosik.
Ale nie zrobisz mi już teraz.
Co to jest?
To jest cukinia.
Dobra.
Przepyszna. Właśnie zastanawiam się, czy do niej nie dać salsy i
To ty lubisz cukinię?
Ja uwielbiam cukinię.
trochę, i trochę tego, i trochę sera.
Co robisz?
<laughs> Pomidorki.
Co pomidorki?
No i jak, jak myślisz, bo, bo nie wiem właśnie, bo na pewno trzeba
Pomidorki obieram ze skórki, a teraz je będę kroić w kosteczkach.
Cebulka jest już pokrojona, nie dla ocho.
najpierw tylko tak podsmażyć, potem żeby ona była mięciutka.
Tak, nie dla oko.
Co robimy? Tu mamy, zaraz zatrudnimy się Boemia.
Tylko że wiesz co, kiepsko, bo nie kupiliśmy oliwy, tylko olej. I ten olej to taki powodzi, wiesz.
Wspaniale.
No, oliwę z oliwek jeszcze kupimy.
To jest nasza kuchnia. Kupijmy oliwę z oliwek, bo musi być do, do tych.
No. Musi, musi być.
Nasza kuchnia.
Ale patrzyłyśmy się w internecie na ten, na jakieś tam potrawy z awokado i trochę tego jest.
Kupę jest.
Weź otwieraj piwo.
Ale stwierdziłam, że lepiej ten, że lepiej kupić książkę, bo to
<laughs> Daję. Ciemne oczywiście.
To jest podobno najlepsze piwo meksykańskie.
jednak w internecie to nie jest, wiesz.
Według niejakiej Wyszkowskiej.
Aha, czyli to nie przez rodowitych Meksykan, tylko...
Moniki na przykład. Nie, to jest tylko <laughs> moja subiektywna opinia.
Ale poczekajcie, bo w tym momencie pojawia się problem.
A nie ma tego?
Już chciałam pytać, kto to Wyszkowska.
Otwierasz.
To ja.
Czy
No wiem, żartuję.
Jest.
Dominika umie zapalić?
No wiem.
Jest.
Tu mamy szynkę. Szynkę oni mają nie, nie za bardzo dobrą, ale to nie szkodzi. Teraz tak, mamy lim...
Ale ta była dobra, przecież kupowałyśmy ją, co nie?
Tak? No ona jest taka sobie. Tu mamy limonki, tu mamy cebulkę.
Uwierz mi, że w Holandii są gorsze.
Tu mamy tortilki, tu mamy awokado, które pięknie odchodziło. Olej mamy kupiony.
Yy, będziesz
To już jest zrobione.
Tu już się smaży nam cukinka.
Cukinka jest usmażona.
Piękna.
Eee.
Co nam więcej potrzeba do szczęścia?
No właśnie. <laughs>
A pokazywałaś serek, pokazywałaś serek.
Kuchenna.
Jezu, nie pokazałam sera, czekaj.
Czekaj, ja pokażę, jak go się je, bo to jest dopiero bajer.
No, pokaż, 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 pokaż.
Czekaj.
No.
O, wyszedł pasek.
No, urwij pasek. O, Oaxaca cheese, dobrze?
O, i teraz tak.
No, dajesz. Mm.
Mm.
Aha, degustacja od razu musi być.
To jest specjalność.
No.
Co?
Jak to było? To jest specjalność huaha. Jak to było?
Ha,
Ha, ha,
Oaxaca.
hała, hała.
ha, ha. Ha, ha.
Hała, hała.
Oaxaca cheese. Mmm, super,
Ja też
Mm.
czekaj, czekaj.
chcę. Musimy głód łapie.
Malwinka, buzia.
Mmm.
Mm. Tego sera, proszę Państwa, kupiły dziewczyny kilogram.
Siamy. Kupiły dziewczyny.
Zażygają się.
Po ile był, tak żebyśmy pamiętały za dwadzieścia lat, po ile był ser? Po?
sześćdziesiąt cztery pesos za kilogram.
Pani, o, pani operator.
O, udało się? Udało się? A poczekaj, bo
No, oczywi- no
Co się
tutaj wiesz co, tutaj
oczywiście.
udało?
otworzyć. Bohemia. No to chlub w ten wspaniały dziób. Pi.
A to jasne, to dla ciebie mówię, że pani operator.
A to moje, aj! To ja, patrzcie, mam tutaj.
<laughs> To nie to ja.
Dziękuję.
No, to co?
Ej, no to weźmy chociaż tego. Sobie zróbmy ten.
Toaścik. Toaścik, tak?
Ale to nie jest zdjęcie osiem.
<laughs> Zmienił się operator. <laughs> Dominika, chodź tu.
Czekajcie, bo tu zajęta jestem normalnie.
No dobra, no szybko.
No.
O, już nie udawaj takiej zajętej.
Wypij sobie dobro. Mm.
Więc y, salut.
Salut, to jest nasza trzecia noc, tak?
Salut.
Nagrywa.
Salut.
Salut!
Salut.
Salut.
Mm.
Nie, przes nie
Dobre.
Dobre.
przesadzałaś.
Widzicie?
Ale czekajcie, ale to mamy jakieś różne rodzaje, czy na razie mamy
Dobre.
Nie mamy tylko jasny
Tak, ja mam
tylko ten sam?
ciemny.
Nie, tu masz jasne, a tu jest, chcesz ciemne.
czarne.
Dobra, dziewczynki, opiszcie, co tu się dzieje.
Tak.
Więc tam się facet ustawił, zrobił strajk. Nie wiem, o co chodzi. Ludzie się rozjeżdżają. Czekaj, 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 tam tam zaczęli wyjechać.
Tutaj z tyłu ludzie nie przepuszczają,
Tam, tam nas
Nie, nie, nie.
o.
zablokowali.
Tam zablokowany następny, o. Tutaj nas nie przepuszczają. Zaraz pan pomacha rączkami i pokaże nam gest, że nie przepuści.
Że nie wolno. O Jezu!
No to kurwa, to jak stąd wyjechać?
On rowerem, on rowerem zablokował nam przejazd.
Ro, ro, rower. <laughs>
Czy go porąbało?
Trąb. O, o, nie, nie da się przejechać, nie da.
Tam następny.
O Jezu, ten też nas blokuje.
O, następny. To jest, słuchaj, jakaś...
Następny zblokuje, no tam stoją.
O głowa, matko!
<laughs>
Jezu, zobacz, zobacz ten im ten.
Zablokowali nas?
On
O, weź powiedz, że my jesteśmy w trasie.
Zablokowali nas.
Disculpe, ¿cómo podemos salir de acá? ¿Cómo podemos salir de acá? ¿Qué pasa acá? Ah, a Puerto Escondido. Déjanos, déjanos ir, ¿eh? Porfa. Es que necesitamos salir.
Por favor.
Ajá.
A, si!
No.
Aquí es para irnos, por comidos para allá.
Pero no había con Puerto Ángel, ¿no? Allá, allá, allá.
Ah, no. Acá es este Guate, de Guatepec, Veracruz y todo eso.
O vamos a dar la vuelta, entonces, ¿o cómo? Suerte con su petición, ¿eh?
Co oni cholera powymyślali?
Todo. Ajá. Y ahora... Bueno. Gracias.
Nagrywaj, nagrywaj.
Muy amable, suerte, ¿eh?
Nagrywam.
A masz też włączony ten?
Dobra, mówię, musisz,
Tylko...
Zawracaj,
no.
Masz teraz włączony, czy nie?
zawracaj.
Tak, chyba tak.
Czy ja mam to wytrzeć?
Co się stało? Mów.
Tu masz chusteczki.
No więc okazało się, że okazało się, że jest strajk, bo prezydent, zawracaj, po prostu jedziesz z powrotem, wiesz?
Jest strajk i gdzie mam jechać? Tam?
E, nie wiem, którędy, ale tędy, tak jak taksista powiedziała, więc tędy. E, że e, oni robią strajk, bo prezydent Santa Lucia, czyli to jakaś dzielnica czy coś, nie chce im dać dla szkoły jakiejś tego wyprawki.
Czekaj, ja w ogóle teraz pod prąd jadę.
Więc postanowili zablokować ten ruch
Zablokować ruch.
i zrobić korek.
I zrobić nam ała.
Jedziemy do stacji benzynowej i odbijamy w lewo.
Do stacji benzynowej, a teraz powinnam jechać tędy.
E, tak.
My to mamy szczęście, co?
No, czyli... <laughs> Ale oni, ja mówię, puścicie nas, puścimy, ale wiecie co, ale to tutaj jest ten, bo tutaj nie jest ta Puerto Escondido, musicie zawrócić, bo tam wcześniej był zjazd.
Wszystko zobaczymy w Meksyku.
Nie było zjazdu. Na Puerto Angel nie
No nie wiem, no właśnie.
Czyli gdyby nie strajk, to byśmy y, się zgubiły?
było. Nie, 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 tam był wyjazd na
<laughs> Mi się wydaje,
Czy ściemniali?
pewno.
że był.
Był, był, na pewno.
O!
O, i hopek, hopa, hopa!
Opa! Opa!
<laughs> Oczywiście pięknie oznakowany.
Był wyjazd na pewno.
Tak.
Pięć znaków stało przed hopkiem.
Tam był bardzo dobrze oznakowany na żółto.
Malinka?
Ale pada.
Zapewne.
Co za Meksyk.
Ale słuchajcie, no wjechać na środek skrzyżowania w ogóle, jaka, jaki ruch tu rower, to coś tam stoją w takich żółtych tych.
<laughs> Ale coś ma. Ale, ale w ogóle patrz, znowu nas zablokowali, no w Puebli to samo. Mamy jakiegoś pecha, no nie?
<laughs>
Dobra, okej.
Kontynuujemy podróż.
No to co, to może tędy pojadę.
Nagrywamy teraz, uwaga, za zaczęłam, że mamy drogę teraz do Puerto Escondido, piaskową, żeby nie było.
Ale przejezdne.
Ale przejezdną.
Je, na razie
I poleca...
Oczywiście.
przejezdną.
Pamiętajcie, polecana, polecana.
O, zobacz. O, polecana, że jako taka najlepsza.
Tak, najlepsza najlepsza.
Najszybsza.
To ja nie chcę widzieć gorszej.
Leje. O, tu mamy znowu, o, tu mamy rzeczkę, taką rzeczkę mamy.
Słuchajcie.
Teraz zobaczymy, jakie, jaką ładną szybę ma Asia. Dominika,
Cześć.
Szyba wygląda tak.
Dominika robi teraz. Szyba wygląda w błotku trochę. O, i tu na trzeciego się pchają, dobrze.
Nie mam to moja głowa.
Jesteśmy w Cañón de Sumidero. Tutaj mamy Arbol de Navidad. Tutaj mamy Radzikowską.
Ale bo...
Tam mamy Czekajową jedną, Czekajową drugą i Orłowską i Wyszkowską. I mamy takiego pana z tyłu, który jest bardzo sympatyczny, bardzo nam się podoba.
Bardzo.
Oj!
A!
Uuu! I właśnie zawiało wodą. Woohoo!
To jest taki cokolade.
Wygląda jak łańcuch na choince.
Fajnie.
A nie jest zło.
Ale w sumie nie wiem, czy musimy biegać do tego.
Aj! Tu jest ponoć wysokość około kilometra tych skał, tylko nie wiemy właśnie, widać, że woda, woda, oj, wieje woda. Czekamy na krokodyle, nie wiem, czekamy.
Ojej, woda. <laughs> Te odgłosy widzisz?
Wody.
A zobacz od tej strony.
Słuchaj, uważaj, bo nagrywam i będę miała na ciebie haka.
Ale ja nic złego przecież nie powiedziałam.
Aha.
Ty wszystko słyszysz.
Ja wszystko słyszę.
Nika, weź zobacz od tej strony.
O,
Woo! Choinka. Choinka, choinka.
Tak, aparat, no.
Da, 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 da.
taka mgiełka.
Taka mgiełka jakby leciała.
Tak powoli mi tempie, nie?
Tak jak na tych kiczowatych fototapetach. Kiczowatych fototapetach.
Perdón, no soy quien crees, yo no caí del cielo. Perdón, no soy quien crees, yo no caí del cielo. Perdón, no soy quien, yo no caí del cielo. Crees, yo no caí del cielo. Si aún no me lo crees, amor, y quieres tú correr el riesgo, verás que soy valiente, bueno en engañar y hacer sufrir.
Długo nie mogę, bo mam jedną kreskę. Masz zamachać, powiedzieć coś, no.
Hi.
Tak w lusterku. Niech mówi, niech mówi.
To zabłysłam chyba faktycznie.
A quien más quiero. Aléjate de mí, pues tú bien sabes que no te merezco. Quisiera arrepentirme, ser el mismo y no decirte eso.
Hola. Uwaga. <laughs> Są zawodniczki. Szybciej! <laughs> Idziemy. No idź sobie, idź. A kysz, poszedł. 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 Masz za siedemdziesiąt centymetrów. Idź sobie stąd. Idź sobie, idź. Już. <laughs> Jezus Maria, nie w tą stronę, nie w tą stronę, nie w tą stronę. Na dół, już.
Czy ty masz klucz?
Nie, klucz jest w środku. No idź sobie, ja chcę przejść. Mm. Disculpe, disculpe, ¿eso no es peligroso? Mm. Es iguana, pero no se quiere salir. Yo tengo miedo.
No idź sobie, idź. Pero...
No igual tiene miedo.
Sí? Ay, eh, że on się, ona się też boi.
To to, co on mówi?
Pero puede saltar o no?
Sí.
Ay, a, Jezus, nie, Jezus Maria. O Boże.
Okej.
<laughs> Gdzie poszło do nas?
Tam siedzi na tarasie.
A, entonces ya.
Maju, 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 cóż zobaczymy dziś.
Jeszcze raz na cześć Gucia, jeszcze raz!
Jeszcze raz, jeszcze raz, dajemy, dajemy, dajemy. Bo to jest bardzo krótka piosenka.
Gdzieś jest, lecz nie wiadomo gdzie,
Nie wiadomo gdzie. Gucio dla ciebie z dedykacją.
świat, w którym baśka dzieje się.
Od pani z tylnej kanapy.
Malutka pszczółka mieszka w nim,
<laughs> Pani tylnej kanapy. Była Gucia.
co wieść chce wśród owadów prym.
Wśród owadów prym. Jesteśmy w Tulum!
Tę pszczółkę, którą tu widzicie, zowią Mają. Wszyscy Maję znają i kochają. Maja fruwa tu i tam, świat swój pokazując nam.
Maja oko!
Dziś spotka nas maleńka, zwinna pszczółka Maja. Mała, sprytna, rezolutna Maja. Mała przyjaciółka Maja. Maju, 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 cóż zobaczymy dziś.
Tak od początku nagrywałeś?